Hej, witajcie. O, coś zamarzło. O, dobra. Jest aktualnie minus jeden stopień. Mamy też na dachu ślady jakiegoś ptaka. I kot. No i e, są króliczki. Piękne. Jak zawsze śpią na jednej kupce. Tam w środku były łebki, ale już ich nie widać. Wszystkie chcą z rana uwagi. Ej, to nie jest moja ręka do gryzienia. Zostaw. No. Są ciemne mordki i jasne mordki. Dobra, nie będziemy ich dłużej przytrzymywać. Bardzo lubię wychodzić na dwór. Widzę, że skądś wywaliło jeszcze gnój. Trzeba go wywalić. Co matko. No i chmara królików. Wyłazimy. Wyłazimy. No i... No, wyjdź. Wszystkie króliczki już na dworze. Skądś gnojek wywaliły z... Chyba z budki. Trzeba wyrzucić. Eee, I nasion oczywiście nie mają w ogóle. Mają sam syf. Będzie trzeba to sprzątnąć. No, więc sobie słodko pałaszują. To są y, gałęzie z wierzby. Króliczki mogą je jeść, dzięki temu tępią sobie ząbki i nie mają z nimi problemu. Mm. Więc dopóki wszystkie wyszły, to byłoby trzeba wyrzucić przynajmniej to tutaj brudne. Więc jedną ręką ciężko. O! O! Okej. I zejście jest już włączone. One już umieją skakać bez tego, bo to było ogólnie krótsze. Jak się pojawiły maluchy, to poszerzyliśmy i powiększyliśmy, bo maluchy na początku nie umiały schodzić. A teraz już nawet bez tego umiem skoczyć. Ale dla ich bezpieczeństwa drabinka lepsza.
Nie wiem w ogóle, co się z nimi stało, bo wcześniej tam z tyłu miały kuwetę, a tutaj spały. A teraz mają odwrotnie. Tam jest sucho, a tam mokrusińko. Króliczki mają także miskę na zewnątrz i dostały do niej cieplutką wodę, ale jeszcze się żaden nie interesuje. Bo większe zainteresowanie stanowi kładka położona na ziemi. Właśnie jeden króliczek wskoczył. Nie zdążyłam to nagrać. No, chodź tu, chodź tu. Schodzimy. Dobra, to najpierw może zajmiemy się tą michą. Wywalimy ją tutaj, bo to za chwilę wywalimy z tego, ale jest okupciana, brudna miska, więc będzie trzeba ją umyć, zanim dosypiemy nowych nasion. Przyniosłam im marcheweczki, żeby sobie pochrupały. Niech mają coś. To korytka, gdzie trzeba ten śnieg też stąd wywalić. Dobra. No, to jedna marchewka też do środka. No, jeszcze nie są głodne. Oczywiście drewienko smaczniejsze. One lubią tylko korę z tego. Wy, wy, jedzą tylko korę. Wyjadają. Obgryzają. O, brawo. Nie wiem, czy sobie tak pomyślałeś, ale wyglądał, jakby robił kupę. A tam właśnie moja matka stworzyła kuwetę. Tam sama postanowiła, że w tym kącie będzie najlepiej kupciać. No maluchy oczywiście wykupciały wszędzie wokół. Jest syf. Ale mam wrażenie, że powoli się uczą. Czułem zapach matki i trochę jej tam korci. Oczywiście wąchać mnie trzeba. No. Oczywiście jak zawsze wszystkie są bardzo zainteresowane tym, co się dzieje. Sprzątamy grabkami. To jest najwygodniejsze. I mamy takie białe, duże opakowanko. A później idzie to wszystko na kompostownik.
Teraz mają grubo ścielone, bo jest zima. I jest naprawdę zimno w nocy. Kilka stopni na minusie teraz. Więc mają grubą pościółkę, żeby im było ciepło. O, już zapaszki przyszły. Przywędrowały. No, bo to jest zawsze no, wielkie gnojowisko. Już widać po kolorze słomy. O, zapach też jest przepiękny. No, oczywiście zawsze mamy pomocników, króliczki. Zawsze się interesują. Nie wiedzą, co się dzieje. Coś dzisiaj króliczki nie mają ochoty na żarełko. Zostawiły, a mają ochotę na gałęzie. Co chwilę jakiś nowy króliczek przebiega i sobie gryzą. Zobaczcie, jak tu wszystko jest obgryzione. A teraz wszystkie wokół mnie się zebrały. No witaj. Co ty robisz? Liżesz go czy gryziesz? A ty to co? Zainteresowany? Mam nadzieję, że tego tylko liżesz. Ojojoj, witaj. Przetrącą mnie nos, noskiem, wąchają. I zawsze zainteresowani z ich strony mną. <laughs> Kolejny przybieg. Ten jest, ma bardzo piękną ciemną mordkę. A u naszych rybek znowu przez noc zamarzło. Ale widać tam dalej pomarańczowe punkty. Tam chyba jest im cieplej. Tam są takie pomarańczowe punkty. I to są rybki. Uwaga. Widzicie? Tam jest pełno punktów. Leżą sobie na samym dnie. No małych teraz będzie ciężko wyłapać. Zobaczyć. Woda jest jeszcze czysta, ale lód uniemożliwia zobaczenia. Ale przynajmniej są pomarańczowe punkty. No, a tu jest wszystko lód. Hulu, lód. Lód ogromny.
Drugie, co robimy, to oczywiście zamiatanie. Trzeba oczywiście zamieść. Zawsze jest brudno. No, jak zawsze mamy interesantów. Muszę obwąchać i sprawdzić. Jest już wywalone, zmiecione. I można ścielić. One to naprawdę... Na rusz jeszcze miały sucho, coś wyjątkowo mokro miały w budce. No chyba naprawdę wszystkie sobie tam kuwetę zrobiły. Nie żałujemy słomy, bo jest zimno i trzeba mieć cieplutko. Sianka chyba też nie mają z całej nocy. Puściusieńko. O. Dobrze. No. I widzicie, czysta miseczka na miejscu. I można nasypywać ziarenko. Jak na razie nam się to bardzo sprawdza, bo te wieczne głodomorki przez całą noc, to nieważne jak duża była miska, wszystko wyjadły, wyrzuciły. A teraz jest lepiej. Jak widzicie, już, już zaczynają skubać sobie słomki świeżej. To też jest dla nich pychotka. O, oczywiście główna dowodząca tutaj w tej klatce matka maluszków, Elizabeth. Musi oczywiście zawsze sprawdzić. Ona zawsze musi kontrolę sprawdzić, czy jest bezpiecznie. A ty, bystrzaku, to jest dopiero królik. Widzicie? To jest dopiero mądralek. No po prostu. No, nie wiedziałam. Będzie trzeba to jakoś zamknąć. Będzie trzeba zrobić system zamykania. Oczywiście mnie też już pobrudziły od słomy. Oj, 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 oj. Ona zawsze musi sprawdzić. Ona wszystko obwącha, wszystko przekopie, a maluchy tylko wskoczą i posmakują świeżej słomy.
Ona zawsze musi sprawdzić, przekopać po swojemu, ułożyć. A ty to naprawdę przegiąłeś, króliczku. A już zaczęłam mówić, że nam się sprawdza. A tu jest drugi na dole, który ładnie je. One sobie poradzą, jak jest tak nisko, dzięki temu nie wysypują. A ty co tam robisz? Jak widzicie, dużo króliczków się interesuje, co tu się dzieje. A matka grzebie, grzebie. A ty gdzie? A ty gdzie? Hmm, słodko. A ty co? Co ci się tam nie podoba? Źle pościeliliśmy? Musisz po same, samemu sobie pościelić, jak chcesz. Widzicie, jak tam ciężko pracuję. A ty tu naprawdę jesteś bardzo mądrym królikiem. No i co? Ciągle jakieś tu mordki podskakują i przyglądają się mnie. I jak? Już jest dobrze? Czy jeszcze źle? No, najadł się bystrzaka. Ty to naprawdę jesteś mądry. Ty to naprawdę jesteś mądry. Ciągle jakieś króliczki tu podskakują. Opsia. No. Zerknij. Podoba się czy nie? Mm. Chyba tak. Ojojoj. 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 Nie wygłaskana mordka. Od maleńkości je odchowałam. Oswoiłam. I teraz się mnie ani nie boją. I lubią głaskanko. Są bardzo towarzyskie. I tam mogę się cieszyć z króliczków. No nie robię nic, jak one nie chcą. Ale naprawdę one polubiły głaskanie. Widzicie, jaki wyluzowany. Gdyby mi nie ufały, to by nie zamykały oczek, a jak je głaszczę, to zamykają oczka. Uuu, ile tu królików się narobiło. I co? Poprawiłaś? Chyba już tak. Chyba chcę zajść. Przesunę się, co? No, schodzi. Poprawione, powąchane, sprawdzone. Może iść teraz sobie na spokojnie pracować dalej. Widzę, że już się najadły gałęzi. Został tylko jeden aktualnie. No i przy jedzonku się pojawiły dwa króliczki.
Więc ustawiam z powrotem i kładeczkę. Przez to, że jest tak długa, nie jest pod wysokim kątem, więc mogę sobie na spokojnie wchodzić i schodzić. Bardzo polubiły ten system. Jak widać, już mnie gryzł po sznurówkach. Bardzo lubię to robić. Widać, nadal się króliczki interesują. Może się wydawać na pierwszy rzut oka, że za dużo pościeliliśmy, ale one zjedzą tą słomę, wydepczą, no i siusiu też na nią zrobią. Przez co wiecie, to spadnie i się ugniecie, bo tam jest bardzo dużo powietrza pomiędzy jedną słomą a drugą. Więc jak wszystko już ugniotą, to będą miały nawet mało. Dlatego w trakcie też trzeba dosypywać teraz na zimę. No. Jeszcze jest czysta, nie trzeba sprzątać, to trzeba dosypać, bo one naprawdę wydepczą wszystko. A to co chwilę jakiś króliczek na mnie wchodzi. Sobie je już nasionka ładnie. <laughs> Nie wiedzą, co się dzieje. Trzeba dać jeszcze sianka. Sianek to mamy kilka rodzajów, żeby też nic im się nie przejadło. Po drugie, każde siano zawiera inne składniki odżywcze dla nich. Inna trawka z innego miejsca. Teraz zamówiliśmy trawkę, dwa worki do jakiegoś rolnika z Allegro. I jeszcze czekamy, aż przyjdzie i zobaczymy. To jest tegoroczne sianko. Zielone, nie żółte. No, więc zobaczymy. Kupujemy czasami w sklepie, ale też mamy trochę własnego sianka. Ale zaraz... Co wy? Przewróciłem miskę. Tam nic nie ma w tej misce. Chodźcie. Matka znowu weszła sprawdzić. Co chwilę tutaj jakaś wymianka. One się wybiegają na dworzu, wyszaleją, a później może i też poniekąd troszkę zmarzną, no bo jednak jest śnieg, mokro. O, oczywiście w korytku, bo jak inaczej jeść. To się schowają i będą sobie tutaj na przestrzeni otwartej razem, jak zawsze, e, spały, wtulone w siebie. To jest najlepszy ich sposób. Tak. I właśnie mamy sianko e, swoje, ale to nie było robione dla króliczków. Jest tak odnalezione.
No, więc y, za rok będziemy robili sianko dla króliczków, więc, y, więc nie będzie trzeba aż tak dokupywać z innych miejsc. A na razie niestety dużo musimy dokupować. A one są bardzo żarłoczne. No to jest większość ich diety, sianko, więc trzeba jeść. A teraz jest niestety śnieg, więc też problem ze świeżą trawką. Średnio ta trawa, już koniec sezonu na świeżą trawkę. Z tym Więc kończąc, króliczki dostały sianka. Następnym razem pokażę Wam, jakie mają sianko, jakie nasionka, bo mają dużo rodzajów, mają dużo rozpusta u nas. <laughs> Oczywiście nie dajemy im wszystkiego naraz i różne rzeczy traktujemy jak przekąskę, jak słodycze, jako dodatek, taki duży dodatek do diety. A króliczki ogarniamy przed śniadaniem, więc jestem już bardzo głodna, <laughs> więc pora lecieć na śniadanko. Króliczki już są ogarnięte, dostały, teraz sobie będą latać po podwórku, a jak się zmęczą, to pójdą razem spać, jak zawsze. I będą na pewno bardzo słodkie. Mm, więc do zobaczenia na następnym filmie. I jeszcze raz dziękuję wszystkim oglądającym, wszystkim osobom, które komentują, lajkują, no i oglądają moje filmy. No, jestem bardzo mile zaskoczona, ile osób mnie ogląda. Jeszcze się rozwijam i coraz lepszy będzie content, o tak to nazwę. Na razie to jest taki początek, żeby się rozbujał kanał. <laughs> Jeszcze raz wszystkim dziękuję. Miłego dnia. Do widzenia.